Cześć, tu karimiri, witajcie na A trzy, a to jest kolejna sześcienna geometria. Tak, dawno, dawno nie było odcinków z serwera. Wszyscy już mi wiercili w brzuchu, ej, Kari, już nie będziesz grał na A trzy, Kari, przyjdź, graj na A trzy, Kari, tu jest nudno. No i tak, no ale tak to się jakoś dziwnie złożyło. Tak wyszło, na początek, zaraz po świętach padła maszyna, wstała dopiero po Sylwestrze. W międzyczasie maraton Feed the Beasta, który też wyszedł oczywiście na wersji i naście odcinków od razu nakręciłem, plus oczywiście wersja Minecrafta jeden czterdzieści sześć i tak dalej, można by wymieniać. No ale nadszedł czas, trochę mnie laguje, nadszedł czas, aby w końcu się ruszyć <laughs> tutaj z powrotem, zacząć coś robić, bo faktycznie strasznie zapuściłem serwer. W międzyczasie się okazało, że na wersji chyba właśnie tej czterdziestej siódmej naprawili i łopaty już nie robią, yy, i kilofy już nie robią drewna w momencie, kiedy mają efficiency. Już to najwyraźniej nie działa. Teraz znowu trzeba mieć siekierę. No, trochę szkoda. Ale cóż, w sumie można się było tego, prawdę mówiąc, spodziewać, bo znowu to było trochę O P. Z drugiej strony trochę szkoda, bo znowu będzie trzeba robić siekiery. Jakby nie patrzeć, łopata z efficiency była znacznie bardziej wydajna w przeliczeniu na ilość diamentów, na które trzeba było na nią <laughs> wydać. No i ogólnie w, w odcinku dzisiejszym dawno, dawno temu się zapowiedziałem, że będziemy robili studio nagrań. Niestety w momencie, w tym momencie, kiedy to w kolejnych snapshotach wychodzą różne dziwne rzeczy w związku z Redstone'em, stwierdziłem, że niestety na razie się powstrzymam z działaniami w tą stronę, czyli no, po prostu poczekam na finałową wersję patcha jeden pięć, kiedy to już właściwie będzie wszystko jasne, kiedy, mam nadzieję, wszystkie bugi, które wprowadzili w międzyczasie do Redstone'a i jego działania <laughs> również zostaną poprawione, no bo no, no bez przesady, tak? Zamiast po, ponaprawiać bugi, które istnieją obecnie, dorzucili kilka nowych. Seriously, no. <laughs> Więc z całym szacunkiem ja na razie się wstrzymam. Szczególnie, że jestem właściwie w stu procentach pewien, że kilka rzeczy, które w tej chwili działają, nawet na bugach, nawet bez bugów, i tak w którymś momencie po wejściu paczki jeden pięć przestaną. Już pomijając ten fakt, że dodatkowo będzie miał premierę, jeśli można to tak nazwać, nowy system, nowy system texture pakowania. Texture paki już nie będą do tej, tak jak są do tej pory, że mamy jeden, jedną paczkę z folderami, tam są pliki graficzne, że mamy terrain P N G, gdzie jest na szachownicy wszystkie tekstury są rozmieszczone i sobie ten plik można edytować i tak dalej. Teraz najwyraźniej wszystkie pliki graficzne będą znajdowały się, no właśnie, pytanie, jak się będą znajdowały, bo jeszcze na ten nowy system nie patrzyłem. Na pewno wiem, że będą one już nie jako jeden duży plik graficzny o rozmiarach tam w przypadku sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery to by było tysiąc dwadzieścia cztery na tysiąc dwadzieścia cztery podzielony na sześćdziesięcioczteropikselowe kratki, tak jak to było do tej pory, tylko no, najwyraźniej będą one wszystkie umieszczone w jednym folderze. Tak. Pytanie, czy folder będzie się nazywał terrain, czy to będzie tak, że całe pięćset tekstur Minecrafta, czy ile ich tutaj jest w tej chwili, będzie znajdowało się gołkiem w jednym folderze na wierzchu. Tak, to będzie bardzo ciekawe. Ciekawe również, jak to będzie ponumerowane i jak bardzo upierdliwym się stanie, zanim się wszyscy do tego przyzwyczają. No, tak czy inaczej, będę musiał pociąć swoją paczkę i ją dostosować ręcznie, ponieważ na obecną chwilę mój O V O Rustic Redemption tak bardzo odbiega od tego, który można sobie pobrać ze stronki, że no po prostu tak. Jedyne, co zrobię z tamtym, to będzie ewentualnie dociągnięcie nowych tekstów, które się pojawiły, plus, plus być może sprawdzenie, w jaki, gdzie ja muszę powkładać, żeby działały prawidłowo. Ewentualnie użyję tego śmiesznego konwertera, który też gdzieś tam podobno krąży i konwertuje właśnie te tekstury na, z tego, co mamy obecnie, na coś bardziej jeden pięć friendly, czyli takiego, co tam już działa na pewno. A pewnie zastanawiacie się, co ja tutaj wyprawiam. Jako że nie będę zajmował się redstone'em w tym odcinku i na, no, poza tym, że mam kilka nowych pomysłów, czym się w ogóle będę zajmował w następnych kilkunastu odcinkach, no to po pierwsze muszę zamaskować trochę ten wielki kloc. Na początek myślałem, że zrobię takiego joke'a. Zrobiłem farmę dyni, nazbierałem tych dyni i myślałem, że zrobię tutaj taką wielką, wyszczerzoną dynię. Tak, halloweenową. Ale stwierdziłem, że to będzie brzydko i banalnie i, i przynajmniej dobrze wiedzieć, że mój Optifine póki co nie glitchuje. <laughs> No i stwierdziłem, że nie, nie będę tego robił z dyni, bo to będzie wios, wieś straszna. Więc następne, co chciałem, to obić to drewnem. No ale tak sobie zacząłem myśleć. Przypomniało mi się, w jaki sposób obijałem drewnem mój mob grinder na geometrycznej wyspie i on był tam trochę mniejszy, plus był niższy i to jako tako wyglądało. A tutaj mam taki wielki kloc z kobla, z którym niespecjalnie wiem, co zrobić, bo jak go biję drewnem, to będzie wielki kloc z drewna. Chciałem zrobić naokoło niego taką spiralę, żeby było, nie wiem, z czterech albo ośmiu takich na jedną, jedno by było z białego drewna, jedno by było z czarnego drewna, ale stwierdziłem, że to i tak mi brzydko wyjdzie, bo nie, bo tu mi będzie przeszkadzała ta góra, będzie mi przeszkadzała moja plantacja drzew, z której też póki co nie chcę rezygnować, bo całkiem przyzwoicie wygląda na czubku góry i na zdjęciach satelitarnych i z daleka. Dlatego stwierdziłem, że ja to zamaskuję, sadząc tutaj naokoło takie wielkie drzewa i żeby nie skłamać, w sumie ciekawy jestem swoją bardzo, czy ten bug, który chcę wykorzystać, również jeszcze działa w wersji jeden czterdzieści siedem. Znając Mojanga, to go przeoczyli, bo nie stwierdzili, że jest to bug w żadnej mierze istotny. A bug ten dotyczy... Kamień przerobiony. No, chodź tu. A bug ten dotyczy sadzenia drzew i używania na nich bone meala w momencie, kiedy są ogrodzone półpłytkami. Wtedy, zdaje się, nie trzeba już kombinować, tworząc, tworząc żadnych wyszukanych konstrukcji naokoło sadzonki, tylko wystarczy przyłożyć jedną półpłytkę na wysokości drugiej kratki i wtedy to drzewo i tak rośnie w, w kosmos. No i zobaczymy, ile, ile z tego buga pozostało, prawdę mówiąc, bo w sumie też nigdy nie, nigdy tego buga nie wypróbowałem. Widziałem tylko, że działał parę razy, nawet nie u siebie. No i co? Ha! Lol, działa. Co prawda, co prawda chyba nie do końca tak, jakbym chciał, ale zobaczmy, może nam się uda wyhodować zaraz obok większe drzewo. No, co jest swoją drogą trochę śmiechawe. Z drugiej strony to drzewo nie urosło tak wysokie, jakbym chciał. Ono, ono urosło, to jest takie drzewo na typowo dziewięciokratkowe, które można ściąć w całości z, stojąc na glebie. I my potrzebujemy jednak wyższego, czyli to drzewo powiedzmy, że zrobimy, o, jeszcze, jeszcze podniesiemy w takim razie ten pułap, jeśli można by to tak nazwać, i zobaczymy, co urośnie za chwilę. No, a tymczasem poczek- musimy poczekać, aż to wszystko zniknie. Chyba że tutaj mamy, a, jeszcze jeden pieniek został.
No i dobra, i zobaczmy w takim razie podejście drugie. Co z tego wyniknie, ale nie tu. Nie tu, tylko z drugiej strony. I zrobimy to tak. To możemy zabrać. Chyba rozwaliłem sobie kawałek trawnika. Mhm. Y, ups. Znowu nie przycięło. Tutaj. Y, nie, nie tutaj, obok. Dobra. No i tłuczemy bone mealem. Ciekawe, ile to zajmie swoją drogą. Mm, no. Zgadza się. Czyli, czyli jakby nie patrzeć, ten bug w dalszym ciągu funkcjonuje i ma się dobrze. No niestety wychodzi na to, że te drzewa jednak będą jeszcze odrobinę za niskie, <laughs> żeby zasłonić cały mój mob grinder. No, również tak się zastanawiam, co z tym fantem zrobić. Może zrobimy taki myk, bo nie chciałbym używać drzew, drzew dżunglowych. Zrobimy taki numer, że najpierw najpierw zrobię te drzewa tutaj po obwodzie, zobaczę, jak to wyjdzie, a następnie najwyżej na ich czubku posadzimy kolejne drzewo. Będzie to wyglądało dziwnie, ale no, może nam się go uda zasłonić, a jeśli nie, no to jak będzie odrobinę wystawał, to myślę, że też dużo się nie stanie. No, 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 no. Powoli to tak. No niestety te drzewa są jeszcze odrobinę za niskie. Myślałem, że te jeszcze trzy kratki dadzą radę pociągnąć, ale nie. Te dwa tutaj na środku, po tym może tego nie widać, ale <laughs> tu już bardziej musiałem jeszcze dosadzić na górze trochę. Po tej stronie już teren się podnosi, więc tego tak nie widać. No, może w tym miejscu trochę to jest takie wygryźnięte, ale to jest w sumie daleko, tutaj te drzewa zasłaniają, tego nie widać. Większy problem będę miał od frontu, w cudzysłowie od frontu, ze strony, gdzie mam swoje duże okno w magazynie, gdyż ponieważ tutaj, jakby nie patrzeć, nie mam góry. Tak, tutaj nie mam góry i dlatego wymyśliłem, że tak, że zrobimy tutaj taką górę sztuczną, która będzie zaczynała się gdzieś tak mniej więcej w tym miejscu i, i oczywiście tutaj będzie jakieś okno, coś się jakoś tutaj zrobi. Tak czy inaczej wyjściowy poziom będzie mniej więcej tu. Tak, tu, tu mniej więcej będzie wyjściowy poziom tej całej konstrukcji. On się będzie sukcesywnie tutaj obniżał, żeby udawał górę, żeby udało się dołączyć go w tym miejscu. No i będzie tutaj obsadzony drzewami, tak żeby było dla niepoznaki. Tutaj za to Poniżej, jak już się będzie ta góra kończyć, myślę, że to będzie dobre miejsce na zrobienie jakiegoś takiego dużego pomieszczenia, ale moja sypialnia, ponieważ tam już mam drzwi. Sypialnia miała być docelowo tutaj w tej dziurze, miała być taka kopuła albo coś w tym stylu, ale jednak będę to musiał trochę zweryfikować i uwzględnić to w tych zmianach. Teraz się cieszę, że nie zrobiłem tego wcześniej. Mm, tak, no i co? I myślę, że to nie ma specjalnie co czekać, żeby to zrobić i trzeba to po prostu zrobić. I jeszcze tylko tak kombinuję, bo jak daleko muszę się odsunąć z drzewami, czyli powiedzmy, że drzewa będą się musiały znajdować gdzieś tu, gdzieś na tej, na tej warstwie dirtu. A to dlatego, że jednak chciałbym dać im więcej miejsca, aby mogły się rozrosnąć z większą koroną i wtedy I wtedy nie powinny zaczepić o ściany i również urosnąć większe. A że jest to, tak, jest to dirt, to porośnie nam trawką i w ogóle nie będzie żadnej różnicy. Oczywiście będę musiał jeszcze... Mm, hmm, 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 hmm. Dobra, <laughs> tutaj, tutaj będzie trzeba troszkę odrobinę tą górę y, uwiarygodnić, że to jednak jest góra. Coś się tu dorzuci i tak dalej. I tak to będzie wyglądało, trochę naciąganie. Tak czy inaczej będę musiał nad tym grubo popracować. I, ale mam nadzieję, że będzie warto, że to, no, o ile tak, nie będzie to wielka uśmiechnięta dynia albo inne coś, co mógłbym zrobić obitego drewnem, no to po prostu w tej chwili powinno być trochę mniej widoczne i trochę mniej kłuć w oczy. Dobra, zobaczmy, jak te drzewa będą rosły w tym miejscu. No, chodź, bo może jeszcze je muszę odsunąć jedną kratkę co najmniej. No właśnie, chyba muszę jednak ją jeszcze odsunąć. Chyba że postawiłem nie. Dobrze, tu to jest dobrze, czyli muszę jeszcze te drzewka odsunąć o tą jedną kratkę. Najwyraźniej. Czyli zrobimy tak. No. No i bum, od razu lepiej. I, i w sumie jest ono wysokie. Jest ono wysokie. Jeżeli się okaże, że jednak jest za niskie, to będę je musiał mimo wszystko jeszcze odrobinę. Chyba jednak jest za niskie. Chyba jest za niskie. No zdecydowanie. Zdecydowanie wyszło za niskie. Trudno, to je, to je w takim razie spacyfikujemy, odsuniemy jeszcze jedną kratkę i dopiero wtedy No, a tu było dobrze, tu było dobrze, czyli powiedzmy, że to może zostać, tak. To będzie nowe drzewo. No i w takim układzie teraz obsadzę to wszystko po tej stronie mob grindera i wrócę do Was w momencie, kiedy już będę to podsumowywał, ponieważ jeszcze obawiam się, że to może zająć trochę dłużej niż odcinek, cały ten proces. Więc no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, <laughs> okazało się, kurczę, że trochę więcej będę musiał niestety tej góry zrobić, bo w sumie wychodzi na to, że będę tą górę musiał sztucznie, w cudzysłowie, przedłużyć mniej więcej aż dotąd, bo tak de facto tutaj ona mi się kończy. I chciałbym po prostu tak urwać, prawda? No, żeby nie było i już, tak? I że się góra skończyła i koniec. Ale okazało się w międzyczasie, że doszedłem do wniosku, że jeszcze tutaj zrobię taki jeden rządek na y, moją plantację wszystkich po kolei drzew. Zaczynam się zastanawiać również, czy nie chcę, nie chciałbym zrobić takiego, takiej częściowej tutaj również plantacji, jeszcze jeden, jeszcze jeden taras w dół. Będę musiał się troszkę napracować jeszcze z tego, co widzę, w momencie, kiedy będę to chciał jakoś sprawić, żeby to wyglądało naturalnie, będę musiał pobrać trochę przetopionego kamienia i zrobić taki coś pi razy oko łuk niby, że tutaj jest i dopiero pod tym będę coś budował. No tak czy inaczej, na razie, <laughs> na razie muszę uporać się z tym dirtem, zobaczyć ile, ile tego dirtu w sumie wyjdzie. No bo tak jak już wspomniałem, jeszcze dodatkowo chciałbym co najmniej, no lekko licząc, jeden taki tarasik plantacyjny. Tak, no co, no dobra, powiedzmy, że nie jeden tarasik, a co najmniej pół, bo wiem, że po tej stronie góry tutaj jeszcze mam taki, powiedzmy, margines bezpieczeństwa, bo tutaj mogę e, trochę dorzucić tu, trochę dorzucić tam i to będzie wyglądało w miarę przyzwoicie. Ale po tamtej stronie to jest trochę bardziej stromo, więc po prostu mm, zrobimy taki myk, że ja po tej stronie ten mój tarasik zakończę gdzieś tu. Zakończę go gdzieś tu i od tego momentu będę schodził, udając, że to jest już tak, że to już jest koniec góry. No, całe, całe to, cała ta inżynieria krajobrazu, czy kształtowanie krajobrazu, czy coś, na pewno mi trochę zajmie.
Nie ma możliwości, aby, abym to zrobił w tym odcinku jeszcze. Myślę, że później do tego projektu również wrócę. Tak samo jak będę musiał chyba oświetlić tam na dole, bo się zaraz zrobi ciemno momentalnie. I tak. No. To jeśli, jeśli jeszcze coś bym chciał powiedzieć, to odnośnie serii na modach. A, normalnie. <laughs> Kurczę, tyle, tyle tam ostatnio spędziłem czasu, że zapomniałem, jak się gra na zwykłej wanilii. Mm, aczkolwiek, tak czy inaczej, muszę przyznać, że taka mała odskocznia od tego, co się robiło długo, długo, podkreślam, bo no, na modach wcześniej nie grałem. No a tutaj już grałem wcześniej co najmniej rok na zwykłym Minecrafcie, więc no, tak. W sumie, w sumie nie żałuję, że tak późno się, tak późno zacząłem korzystać z modów, z tych takich bardziej zaawansowanych, <laughs> nie, nie tam tylko Optifine i Too Many Items, czy jak to się nazywa. Aczkolwiek, aczkolwiek jednak w tej chwili etap, na którym mam tą serię Technomaterię na modach, to jest taki, że ja tam po prostu nie wiem, w co ręce włożyć. Tyle rzeczy chcę zbudować prawie jednocześnie, no ale niestety też muszę to porcjować na odcinki, muszę to wszystko przemyśleć na bieżąco, muszę się przygotowywać do tych odcinków, bo to nie jest tak jak tutaj, że ja sobie mogę po prostu wziąć na spontanie, wejść, zebrać coś ze skrzynki i pójść i zacząć budować sztuczną górę na przykład, albo coś. No ale to tak, gwarantuję wam, że mój plan w tej chwili na A trzy opiewa na zdecydowanie więcej niż tylko jakaś tam sztuczna góra. Bo jeszcze oczywiście będę próbował rozkręcić dodatkowo serwer, pojawią się nowe osoby, ale nie spamujcie mnie żadnymi zapytaniami, czy ja mogę, czy ja mogę, no to, że posiadam hasła do konsoli i dostęp do plików konfiguracyjnych whitelisty pozwala mi wprowadzić dyktaturę i tak, i to ja mogę zdecydować, kogo, <clears throat> kogo chcę, chcę zaprosić według jakichś własnych kryteriów i czy innego widzimisię. Mm, dobra. Tak, nasza góra już powoli porasta trawą. A, muszę pamiętać również, żeby, żeby stawiać pochodnie <laughs> na tym nowym kawałku, bo nie chciałbym mieć tutaj zaraz creepera z nieba, bo teraz creepery potrafią sobie skoczyć na główkę i wybuchnąć przy zetknięciu z ziemią. Takie, takie kurcze creeperowe nocne bombowce. Dobra, w takim układzie myślę, że na razie w dzisiejszym odcinku z A trzy to już tyle. Do tego projektu jeszcze wrócimy w kolejnych odcinkach bez wątpienia. Cześć!